Witam 24 listopada 2016. Kolejny dzień porad w hodowli. Dzisiaj czwartek. Wczoraj miałem bardzo miły telefon od młodych hodowców, którzy nagrywali klip ze mną poprzez komórkę. Polegało to na tym, że zadawano mi pytania, ja odpowiadałem. Jest to bardzo budujące, że młodzi hodowcy, do których to kieruję zresztą te wideoklipy, odbierają i wcielają w życie. Dzisiaj cykl porad na temat budowy gołębnika do metody wdowieństwa totalnego. Wspomnę tylko, że metoda wdowieństwa totalnego jest najbardziej przyjazna ekonomicznie, czy najtańsza. Po wyprowadzeniu pierwszego lęgu, na 10-dniowych jajkach drugiego lęgu rozdzielamy gołębie. I w tej sytuacji zaczynamy lotować. Cały dzień samiczki przebywają w osobnym gołębniku, są wypuszczane tylko raz dziennie na oblot. Natomiast samczyki można trenować dwa razy dziennie, rano i wieczorem. Powoduje to, że gołębie nie są obciążone wychowem młodych, wysiadywaniem jajek, pędzeniem. Są w pełni sił żywotnych, by pokonać trudom lotu konkursowego. Oczywiście na loty dajemy umiejętnie. Gołębie roczne lotujemy do dystansu 300 km, dwuletnie i starsze możemy angażować już w lotach dłuższych. Jeśli gołąb spóźni się z lotu, ponownie nie dajemy go na lot, dajemy mu wypocząć, damy go za 2 tygodnie na lot. Każdy gołąb wkładany na lot musi być w pełni przygotowany, pełen rezerw. Na pewno nam się odpłaci pięknym widokiem swojego powrotu. Karmę stosujemy z firm specjalistycznych, polskich. Ja stosuję z Eupolu, jest tania, a jakościowo jest najlepsza na polskim rynku. Również codziennie świeży grit, MMK, taki różowy proszek, jak również w tygodniu, w środku tygodnia podajemy witaminy do wody AD3 plus E lub B kompleks. Kąpiel, jak wczoraj wspomniałem, dajemy w poniedziałek. Ten system będziemy powielać przez zimę, byśmy na wiosnę byli już przygotowani do lotów gołębi rocznych. Również będę wspominał o lotach gołębi młodych. W zimie również przebudowa gołębnika do metody wdowieństwa totalnego.
Spójrzmy zatem, co się dzieje w gołębniku dla wdowców. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska. Witam 24 listopada 2016. Dzisiaj zagajam temat metoda wdowieństwa totalnego. Młodzi hodowcy nie mają kasy, więc gołębniki są proste, ale za to funkcjonalne. Naczelna zasada: suchość, nasłonecznienie. Ten gołębnik przystosowujemy do metody wdowieństwa totalnego. Nie lotujemy już gniazdówką, ponieważ to jest przestarzała metoda. Wdowieństwo totalne, angażujemy i samczyki, i samiczki. Prosty chwyt zrobił Ryszard Tosnowiec. Zamontowałem potrójne drzwi. Ten system zdaje egzamin, czyli z gołębnika wydzielamy 1/3 część i montujemy troje drzwi. Na dzień one są pozamykane, także gołębnik jest przestronny cały. Do metody wdowieństwa możemy przymykać połówki. Gołąbki mogą przebywać tu, mogą przebywać tam zamknięte, czyli w 1/4 gołębniczka, a mogą przebywać tylko tutaj. Czyli pokażę teraz po oblocie samczyków, ponieważ dzisiejszy dzień jest istotny. Rozdzieliłem gołąbki według płci, ponieważ wcześniejszy okres to było przyzwyczajenie gołębi młodych do gołębnika dorosłych. Młode gołębie powinny mieć osobny gołębnik. Tak też miały u mnie. Były osobno, mieszkały. Później musiałem je przyzwyczaić. Około 2 miesięcy latają tutaj w tym gołębniku i przyszedł czas, żeby je przyzwyczaić do metody wdowieństwa totalnego. Wówczas na wiosnę będzie to łatwiej, będzie to szybciej trwało. Ten okres to jest praca, ciągła praca, dbałość o zdrowie, obloty, przyzwyczajanie do cel lęgowych, przyzwyczajanie do metody wdowieństwa totalnego. Nie siedzimy na forum PZHGP, gdzie sami hejterzy gnoją każdego człowieka, ale budujemy gołębniki, tworzymy, uczymy się, czytamy i tak dalej. Więc wobec tego zaraz przylecą samczyki, na zawołanie karmienie i później samczyki przegonię do tej ćwiarteczki. O, tam będą samczyki oczekiwać na samiczki wdowy. Samiczki wypuszczę na oblot, samiczki wlecą tutaj, zjedzą posiłek, następnie je przegonię do tej połóweczki. Przypominam, tamte drzwi są zamknięte, więc nie zobaczą się z samczykami. I otworzę te drzwi. Wówczas samczyki wlecą do tego gołębnika. Czyż to nie proste? Rewelacyjnie proste. Ryszard Tosnowiec to wymyślił, to działa, to funkcjonuje. A przez okres zimowy zbudujemy tutaj nowe cele lęgowe, zlikwidujemy już te siodełka dla gołębi rocznych, ponieważ tu już zasiedlę gołębnik gołębiami dwuletnimi i rocznymi.
Dołożę boksów, ponieważ system przechowywania samic w okresie lotowym to trzy rodzaje. Woliera, tak jak dzisiaj. Można je umieszczać do boksów, jak i również mogą przebywać w osobnym gołębniczku. Wspomnę tylko o karmieniu. Czysta woda. Karma w tej chwili bogata, bo kończą ostatnie piórka pierzyć. Świeży gryt codziennie i tak zwana MMK, różowy taki proszek. To w lecznicach dla zwierząt można kupić. Nie podajemy żadnych suplementów, wynalazków, eliksirów, nie, bo to tylko wzbogaca producentów, którzy mają zamiar nam wcisnąć kit. Tak nie wolno, to jest nieuczciwe. Natomiast interesujemy się ziołolecznictwem, a to nam się przyda w dorosłym życiu. Będziemy dużo wiedzieć na temat biologii. Będąc u jakichś hodowców na Pogórzu Izerskim, jeden z nich stosuje pokrzywę, gołębie są zdrowe, drugi stosuje wszystkie wynalazki najnowsze na rynku, gołębie są chore. Wniosek: stosujemy naturę, pokrzywę lub raz w tygodniu, tak jak robili to bracia Jansenowie, marchewkę. Tymczasem. Witam 23 listopada 2016. Jacyś młodzi ludzie, którzy pasjonują się hodowlą gołębi pocztowych, mają swój vlog na YouTube, chcieli ze mną przeprowadzić rozmowę, nagrać jakiś felieton. Ciekaw jestem, co oni mają za zapytania do mnie, jak ich tutaj poprowadzić w tej hodowli, by osiągali sukcesy. No cóż, spytamy się ich.
Witamy.
No tak, słucham, Tosnowiec.
Dzień dobry, chcielibyśmy z panem zrobić wywiad. I mamy do pana pierwsze pytanie. Ile ma pan gołębi w swojej hodowli?
No tych lotowych gołąbków mam około 50 sztuk. Codziennie wypuszczam na obloty, także być może jastrząb coś tam uszczupli.
Mhm. Naszym drugim pytaniem, w jakim oddziale pan lotuje i od ilu lat?
Aktualnie lotuję w czeskim związku OS Sever, czyli oddział Północ. No już tam lotuję około 8 roku, wcześniej w PZHGP w okręgu Jelenia Góra.
Mhm. Naszym trzecim pytaniem jest, od jak dawna kręcą pana gołębie i czy to jest dla pana pasja, czy jako praca?
To znaczy pasją zawsze była hodowla gołębi. Od bodajże 13 roku życia pierwszy gołębnik tutaj nad domem mieszkalnym i z różnymi przerwami, łącznie z wojskiem. Do dnia dzisiejszego hoduję gołębie. Gołąb pocztowy to jest moja pasja.
Chcieliśmy się zapytać pana, czy miał Na początku hejtu na YouTubie, bo różnie bywa, ludzie hejtują i jest ciężko zacząć.
To znaczy na YouTube nie mam hejtu, najwięcej hejterów na PZHGP. Na dzień dzisiejszy moderator PZHGP usunął moje wszystkie wpisy, czyli uległ presji hejterom.
Aha, to niezbyt. No. Naszym trzecim pytaniem, jakie ma pan rasy gołębie? Pocztowe, ale konkretna linia, bo interesujemy się tym bardzo.
Jeśli chodzi o moje linie gołębi, zawsze interesowały mnie gołębie długodystansowe, gołębie, które wracają z najdalszych odległości. Już moje właśnie pierwsze loty w tym kierunku zmierzały. Rok 1976, gdy miałem 16 lat, już się zapisałem do związku i już lotowałem 10 lotów, obstalowałem takie loty trudne z kierunku wschodniego, Wyszków, Łowicz, Zambrów. Również roczniaki dawałem na te 550 km i muszę się pochwalić, że wracały mi.
O, no to gratulujemy panu sukcesów i życzymy dalszych. A jaki środków pan stosuje w swojej hodowli?
To znaczy więcej można się dowiedzieć na moich filmikach na YouTube, szczególnie polecam dla młodych początkujących hodowli. Jest hodowców, jest to podstawowe zabiegi pielęgnacyjne, również karma, przy czym z polskich uznanych firm. Do wody daję od czasu do czasu witaminy, MM-kę tak zwaną do karmika, no i świeży gryt codziennie. Nie używam żadnych suplementów, ponieważ uważam, że to jest już dla bardzo doświadczonych hodowców, którzy mają wieloletnią wiedzę. Młodym hodowcom nie polecam, ponieważ tylko i wyłącznie wytracają pieniądze, które by mogły poświęcić na inny cel.
Chcieliśmy się zapytać, od jakiego czasu nagrywa pan na YouTubie?
Na YouTube nagrywam w zasadzie od chwili jego powstania. To już jest no, ładnych kilka lat. W tej chwili przybiło mi lawinowo subskrypcji, widać, ten internet coraz bardziej staje się powszechny, jak i również zdobyłem uznanie. Wobec tego w tej chwili moje wiadomości będą poprzez YouTube najczęściej i poprzez Facebooka. Również jestem na Google+.
Aha. Chcieliśmy się zapytać jeszcze, ile pan ma gołębników, bo my jako młodzi hodowcy mamy jeden gołębnik i kilka ptaków.
Dla młodych hodowców polecam właśnie jeden gołębnik z kilkoma przedziałami. Jutro nagram klip właśnie jak z jednego gołębnika wydzielić dwa mniejsze, żeby lotować metodą wdowieństwa totalnego.
Jest to szczególnie ważne dla młodych hodowców, by mieli już sukcesy. Metodą gniazdową nic nie osiągniecie, a doznacie tylko pasma rozczarowań. Dlatego też dzisiejszy klip, jutrzejszy i następne w okresie zimowym będę poświęcał szczególnie młodym hodowcom, by zdobyli ten fundament wiedzy. Ponieważ wiedzy nie ma skąd zdobyć. Na PZHGP, forum większość jest klepanki takiej, młócenia pianki, ludzie niedojrzali emocjonalnie zabierają głos, więc tam się niczego nie pożywicie. Polecam moje filmiki, gdzie jest wiarygodna wiedza oparta na faktach naukowych.
Oczywiście dziękujemy, że Pan nam doradza i chcielibyśmy się zapytać, co Pan poleca na gołębie młode, bo w tym roku zapisałem się do związku i chciałbym zacząć loty na gołębie młode.
To również wszystko będzie, szersza wiedza będzie na filmikach. YouTube szczególnie polecam właśnie moje o lotach gołębi młodych, w jaki sposób przygotowywać, jakie dystanse, czyli już taka znana sprawa 5, 5, 10, 15 km, wielokrotność wypuszczania, przyzwyczajenia w koszach transportowych do stresu, łapania i tak dalej. Takie podstawy. To wszystko tam opisuję. Później wybieramy się do oddziału, do lotów, przy czym zawsze uważać należy, żeby kabina nie była przepełniona. Nie lotować również w upał, gdzie straty są znaczne.
Aha, kolejne pytanie. Mamy jeszcze do Pana takie pytanie, co Pan poleca na początek, jakiej linii gołębie? Bo nie posiadamy zbyt dużo pieniędzy, a chcielibyśmy się pokazać w PZHGP.
Gołębie zakupujemy od mistrzów. Trzeba śledzić listy konkursowe własnego oddziału, no i zaprzyjaźnić się z mistrzem, który ma uznane wyniki na przestrzeni wielu lat. Trzeba się z nim zaprzyjaźnić i być może uda się zakupić po wdowcach późną jesienią jakieś gołąbki. Te gołąbki najczęściej są tanie i być może, że ten mistrz, ten hodowca wam odstąpi za przysłowiową złotówkę. Unikamy hodowców, co szeroko się reklamują w internecie. Oni mają na celu zazwyczaj handel i te ceny są niemiłosiernie wysokie. Również nie kupujemy na aukcjach internetowych, ponieważ tam są oferowane gołębie bez wartości, ponieważ dobrego gołębia nikt nie sprzeda, sam jego potrzebuje. Natomiast kolorowe rodowody to każdy sam sobie w domu może wypisać, jest tam dużo nieuczciwości. Również retuszowane zdjęcia wprowadzają w błąd potencjalnego nabywcę. Wobec podsumowując, gołębie pocztowe nabywamy u mistrzów, którzy osiągają wyniki na przestrzeni lat. Należy się z nim zaprzyjaźnić i kupić po wdowcach ewentualnie późno jesienne gołąbki.
Chcielibyśmy się jeszcze zapytać Pana, nie musi Pan na to pytanie odpowiadać, ale chcielibyśmy się Zapytać, jeżeli byłaby taka możliwość, ile by kosztował jeden gołąbek z pana gołębi, bo widziałem, że świetnie pan sobie radzi i podoba mi się, jak pan prowadzi hodowlę.
Ode mnie dostaniecie jeden pakiet gratis w lecie, z uwagi na to, że w bardzo nowoczesny sposób próbujecie promować hobby gołąb pocztowy Pasja.
Oczywiście dziękujemy panu za wywiad i mamy nadzieję, że jeszcze skontaktujemy się, bo ja potrzebuję bardzo dużo wiedzy, nie posiądę tego od jakiegoś lichego hodowcy, a wiem, że pan tutaj poradza każdemu i nagrywa na YouTube. Bardzo wszystkie filmiki pana oglądałem, bardzo je lubię. No i poświęcam dużo czasu również nauce, więc muszę się uczyć od dobrych hodowców, żeby tej wiedzy nie marnować.
Oczywiście, tylko jeszcze wam jedną dodam rzecz taką najistotniejszą, jaka w życiu jest. Oprócz pasji, pracy, różnych zamiłowań, najważniejszą jest miłość do Jezusa Chrystusa. Bądźcie z Nim, a wówczas wszystko w życiu osiągniecie tak jak ja.
Jesteśmy akurat ministrantami, więc dobrze się trafiło.
Życzę wam wszystkiego miłego, najlepszego. Dajcie cynk, w lecie podeślę wam te gołąbki.
Dziękujemy. Dobrze, to dziękujemy i oczywiście pozdrawiamy.
Do usłyszenia. <laughs> Powodzenia, dzięki, cześć.
No, dziękujemy, do widzenia. Pa.